Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam C360, które stoi za mną, które będzie naszym nowym projektem. Będziemy budować z niego C360 sadownika. To był klasyczny Ursus, który przyjechał do nas w całości, ale już został przez nas rozebrany, bo on już stoi jakiś czas, ale były inne zajęcia ważniejsze od niego. A klientowi też się nie spieszyło, bo ma kilka ciągników, także na spokojnie. Ale już musimy go robić, bo na wiosnę będzie potrzebny do zgrabiania gałęzi w sadku. Myślę, że to jest dosyć dobry ciągnik na tego typu projekt. Jest prosty konstrukcyjnie, ale go oczywiście poprawimy, żeby nie było tak nudno, że zostanie tylko zwężony, ale o wszystkim się dowiecie w kolejnych krokach. Jak widzicie, dużo roboty jest już wykonane. Mamy odkryty już most, podnośnik już jest wyjęty, będzie właśnie przerabiany. I tak, przerzuciliśmy już gwiazdy w kołach. Zwęziliśmy maksymalnie ile się da, bez przeróbek na razie zwolnic. Mamy 160 po zewnątrz, 90 bodajże 4 w środku i prawdopodobnie już tak zostanie, bo nowa kabina nie da nam tego bardziej zwęzić, ale jeszcze jak ją przyłożymy, to zobaczymy. Ale prawdopodobnie nie będziemy wymieniać pochw zwolnicy i półosi na krótsze. No ale to tak jak mówię, jak się przymierzy kabinę, to będzie coś widać. I tak, zaczynając od tyłu, zostaną przerobione ramiona, zostaną pododawane siłowniki wspomagające. Z podnośnikiem jeszcze myślimy. Albo zostanie podnośnik oryginalny i zostanie przerobiony, albo zostanie zrobiona płyta zamiast podnośnika. Wykonamy go po swojemu, bo teoretycznie ten ciągnik ma głównie nosić opryskiwacz, który ma 800 litrów. I tak oryginalny podnośnik nie dawał sobie rady z nim. Musiał klient wozić po 600 litrów, a wiem, że spokojnie wytrzyma te 800 litrów. Zwłaszcza, że opryskiwacz to tylko sama beczka, już bez ramion, bez niczego, bo on służył do pryskania porzeczek.
I tak, na pewno zostaną wymienione tryby od załączania WOM-u, bo są powyszczerbywane. O, tutaj nawet brak jest jednego zęba. Mocno to hałasowało, ale i tak rozbierzemy. Całą skrzynię przejrzymy, łożyska pewnie powymieniamy, jak jakieś tam są. Listwy są w miarę ładnym stanie, niewytłuczone, także zostaną. Lewarek zmiany biegów na pewno będzie przerobiony. Będzie wspomaganie założone bezpośrednio już do kabiny, nie będzie w tym miejscu co tutaj. Była oryginalna kabina. Poza tym tutaj jest wszystko zniszczone, powyrywane gwinty i tak dalej. Zostanie wymieniony atak na zetorowski bądź szybki dedykowany do C360, tylko też już ze skośnymi zębami. Zostanie też przerobiona przednia oś. Zostanie przecięta i przełamana pod kątem, żeby bliżej środka ciągnika się znalazła, żeby większy skręt był. Myśleliśmy nad jeszcze przednim napędem, ale chyba nie będziemy go, chyba nie ma sensu do sadku go montować, bo ten ciągnik będzie głównie właśnie w porzeczkach w opryskiwaczu i w zgrabianiu gałęzi. No i tam wiadomo, wózki ciągać z jabłkami. A resztę robót robią większe ciągniki o większej mocy. Tutaj mamy jakieś jeszcze graty powyciągane. I tak, już nie będzie zbiornika na pewno, bo kabina będzie zamknięta. Prawdopodobnie dorobimy klimatyzację. Silnik jest w porządku. Rozebraliśmy go z tego względu, że przegrzewał się. Wymienimy na pewno o-ringi na tulejach i wypiaskujemy go w środku, bo na pewno tam jest rdzy kupa. Wał, tłoki, wszystko jest w porządku, bo ten silnik jest z 500 motogodzin chyba po remoncie, także nie ma tragedii. Pracował już dosyć długo, pracuje u tego klienta. Nie wiem, czy nie od nowości przypadkiem czasami. Musiałbym się go dopytać. Pracował właśnie przy takich lżejszych pracach transportowych i niewysłużony jest. Dużo widać, że pracował WOM-em, bo wydarte są tryby, ale tak poza tym jest wszystko w porządku. I tak, plan jest prosty. Musimy go zwęzić, wzmocnić podnośnik, rozbudować hydraulikę Kilka rzeczy, których jeszcze nie powiedziałem, ale to się dowiecie, jak będziecie oglądać kolejne odcinki z tej serii. Będzie na pewno dużo spawania, dopasowywania, kombinowania z kabiną, ze zbiornikiem paliwa i innymi rzeczami. Widzieliście, że nie wszystko jest w stanie idealnym, tak jak te tryby. Przód jest delikatnie porozbijany, ale to nic. Do skrzyni na pewno też nikt nie zaglądał od czasów jeszcze PRL-u, ale spokojnie ogarniemy wszystko. To dopiero początek. W kolejnych krokach, filmach zobaczycie, jak zmieniamy ten ciągnik. Zachęcam do oglądania, zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza i do zobaczenia w następnych odcinkach.